To tam będą jakieś dłuta albo coś, bo to jest ciężkie jak cholera, nie?
Nie, nie. No, to tutaj też zostaje, nie?
Tak.
Dobra. To są najazdy?
Są. Są. A zjedzie tym po najazdach?
No, tamtym, dużym.
Zjedzie?
No ja wiem, nie wiem.
No ja też.
A jak wjeżdżało?
Ładowali.
Z rampy widlakiem w dużym. A jak złożę najazdy
Chyba że się odwrócimy i tam.
i ciągnik zacznie schodzić, to prawdopodobnie to nie zjedzie.
Chyba żebyśmy się odwrócili. I tutaj jest zawsze wyżej, nie?
Możemy, ale może.
Bo ile to waży?
Trochę chyba będzie miał.
Trzeba sprawdzić, bo ładowacze na bacie będzie.
Nie ładowaczem nie zdejmiesz, to tam wcale nie masz po co podchodzić. Ciekawe, jak goarka dużo uniesie. Najazdy są krótkawe.
No bo ja ten.
Najazdy mają 3 metry.
Tutaj robimy na te dolne otwory. Ja idę ramiona podkręcę do góry.
A ładowarka?
Nie ma.
Ładowarki nie ma, bo nie ma hodowli, jest ładowacz.
I ramiona podkręcę do góry, na śrubie przyciągniemy jakoś to do siebie i może jakoś pójdzie, nie?
No ta śrubą może przyciągniemy.
Nie weźmiemy tego. W życiu.
Zaraz no ten przeładujemy najwyżej na takie. I tyle.
No albo w siatkim podjedzie.
Albo właśnie tym ładowaczem.
No ale słuchaj, no jak się ma obrócić, to i tak się to się obróci. To wtedy bo tam nawet nie zajedziesz ładowarki. To po co to zamykać?
Po to, że jak chcę się obrócić, to muszę to zamknąć.
Aha. Aha.
A czemu?
No nie wiem, koła się skręcą.
Koła się skręcą, bo <laughs> burty nie będzie.
No. No zamiast tego siewnika plonów, no to chuj, nie dali, zdejmujemy tego i się nie będziemy pierdolić.
Niech zostanie ten.
Chyba że tak.
Ile on waży? 15?
Nie.
Ciągniki Arbos i Aupax to ciągniki rolnicze gotowe pod rolnictwo 4.0.
Dyszka. No i prosto. Będzie idzie stójka.
Drugą! Drugą!
Drogą, no którą? U mnie cała opona jest.
Cały czas by musiał iść na tamtą stronę.
Jechał i
Ile pan ma? Na całe? Na całą oponę jest?
na całą oponę.
A tu jest tyle za.
No dobra, zobaczymy.
Dobra.
Zejdź na ja. A ręka mnie boli, kurwa. Musisz przełożyć na ten drugie. No? Przełożyć. Coś tam łapie. Jedź.
A śruby nie założył.
Nie podnosiłbym za wysoko, tylko pomału zjeżdżał i później podnosił, nie? Koła tam! Nie.
Zejdzie, zejdzie.
Uda się?
Zaś.
Da się?
Jedzie, jedzie do góry.
No, on tu se... Niech zjeżdża, na razie niech nie podnosi.
Dobra, dobra. Jedzie, jedzie.
Jakby się miało coś stać, zawsze go zatrzymie, a tak już będzie pizda, nie?
No tak, to jest też racja.
No.
Pan stale wozi, to...
Akurat jest on pierwszy, do którego przyjechałem z tym. Najazdy dadzą radę? Tego nie wiem! <laughs> Jedź pomału, no trudno. Teraz już jest tak dupa i tak.
Co on mówi?
Czy najazdy dadzą radę? No ja skąd ja mam wiedzieć? <laughs> Zaprzedały, dzisiaj mogą nie dać, nie? Tak pomału pojedzie, nic się nie stanie, nie?
Pomalutku.
Tu już jest na dole, to już...
Tak, to już. A kurwa twarde są te haki tamte. Te. To jest jednak ciężar.
Teraz zacznie schodzić i... Może się uda. Te pole, jak zobaczy tę maszynę, to wystraszy się i ucieknie.
Czy kurwa będziemy przednie dzioby odkrącać?
Nie, chyba nie. Chyba będzie dobrze. To jest to, że tu ma hydraulika do góry, nie? Na śrubie do góry, że ma hydraulikę, jest fajnie.
Tak, tak.
Będzie dobrze.
Jeszcze dygnij!
Kurwa. Idź płat.
Tak miało być.
Pęk zjazd!
Jakby nie był to potwór, by nie był, to by w życiu tego nie zjechał, nie?
Pęk zjazd! A. Pęk?
Dzień dobry. A, widzieliśmy się.
Dzień dobry. Nie, że trzeba umieć, tylko zawsze to zamykam, bo mi zbiornik może rozwalić, nie?
I nie śpiesz się, jak nie umiesz.
Wie pan, jakie to dzisiaj wszystko jest, nie? Proszę, to jest dla pani.
Okej. Co tutaj pan, ale to na kwotę, tak? Ma być na 1000?
To co to jest?
Tym maczkiem niech pani przeczyta.
Myślałam, że już pan ma tutaj tego.
Podpis. No i tyle.
Dobra, dziękujemy.
Wszystkiego dobrego?
Również dzięki.
Dzięki.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie 6 rano, a shortsy od 17 do 22.